Zatrzymaj się na chwilę, o ludzka istoto. Wsłuchaj w te słowa i postaraj się przemyśleć je w duszy jak najżywiej. Przyswój je sobie jako zasadę postępowania. Zamknij oczy, wyłącz wszystkie twoje zmysły poza słuchem. Weź głęboki wdech, wypełnij cały brzuch powietrzem. Przytrzymaj go przez chwilę i wydech. Zrób jeszcze jeden wdech. Wycisz myśli, wypełnij powietrzem brzuch i wydech. I po raz ostatni nabierz powietrza, przytrzymaj i wypuść. Masz wolny wybór i zupełną swobodę. Nikt cię tu nie ponagla ani w tym, ani w tamtym kierunku. Zajrzyj w głąb duszy, a zobaczysz to, czego chciałbyś naprawdę. Chciałbyś porzucić obowiązki i aby kto inny, a nie ty poniósł konsekwencje tego porzucenia. Zabrania ci tego jednak twoje sumienie. Stąd wynika niechęć do obowiązków. Twoje ciała niższe są w niezgodzie z sumieniem. One nie lubią obowiązków, wolałyby zabawę i przyjemności. A nie lubią jeszcze dlatego, gdyż są nieoczyszczone. Zalegają w nich całe góry śmieci egoizmu i zarozumiałości. Masz zawsze wolny wybór. Możesz w każdej chwili postąpić w sposób przeciwny niż dotychczas. A jeśli tego nie robisz, to tylko dlatego, że nie chcesz. A nie chcesz, bo wiesz, że nie można wybrać samej przyczyny bez jej skutków. Wolisz zatem te, a nie inne następstwa.